Także już witajcie, jestem MWDJ, to jest kolejny materiał na moim kanale. No cóż, za nami już głosowania drużyny TOTS Community, drużyny TOTS z Bundesligi oraz Premier League, więc teraz przyszedł czas na drużynę sezonu z Ligi Hiszpańskiej. Mam nadzieję, że ten odcinek przypadnie Wam do gustu, po raz kolejny powtarzam, to są moje subiektywne wybory. Aczkolwiek teraz staram się bardziej patrzeć na to, jak dany zawodnik się zasłużył właśnie wyczynami na prawdziwym boisku, aniżeli na to, jak wygląda jego karta w FIFA. Także co, przypominam o akcji reaktywacji mojego kanału, bo to naprawdę jest bardzo potrzebne, czyli zostawienie łapeczki w górę, która bardzo pomaga w podsumowaniu filmików. No i mi jako małemu twórcy pozwala właśnie szerzyć te swoje materiały oraz zostawienie subika na kanale, aby nie przegapić kolejnych tego typu materiałów, bo już niedługo ruszamy serią Road to Glory. Tak jest po angielsku. Także co, lecimy. No i zaczynamy. Na bramce mamy kilka ciekawych wyborów. Tak naprawdę się zastanawiałem pomiędzy trzema zawodnikami, czyli pomiędzy Bonu, Courtois z Oblakiem. Z tym, że Oblak w tym sezonie nie gra aż tak dobrze. Nie wiem, co mi się tutaj stało, że te kwadraciki są tutaj. Ale mam nadzieję, że wam to nie przeszkadza, bo to już wcześniej też było, więc nie wiem. Coś ze strony jej, jakiś problem, albo ze strony mojego internetu, albo komputera. Nieważne. Ja na bramce umieściłem Thibaut Courtois, czyli zawodnika, który w tym sezonie według mnie zasłużył się najbardziej na bramce, ponieważ w 34 spotkaniach, no co prawda stracił 29 goli, ale to i tak nie jest dużo, chociaż biorąc pod uwagę fakt, że gra naprawdę w bardzo dobrym klubie, no to mogło być troszeczkę mniej tych bramek, ale jest bodajże zdobywcą złotych rękawic, czyli ma 14 czystych kont, co jest chyba największą ilością w lidze. No i jak najbardziej trzeba go za to pochwalić, bo jak najbardziej w tym sezonie również się zasłużył, żeby znaleźć się w drużynie sezonu. W tamtym roku nie szło mu aż tak dobrze, to znaczy w tamtym roku jeszcze jako tako mu szło, ale te 2 lata temu czasami ciężko mu było właśnie, może też aklimatyzacja w Realu, no ciężko jest powiedzieć, dlaczego czasami tak no bronił, że nie bronił, ale generalnie według mnie to jest wybór numer 1. Zaczynając, myślę, że zaczniemy sobie od lewej obrony. Ja tutaj nie postawiłem na Jordiego Albę, mam jeszcze Alexa Moreno z lewych obrońców. Ja tutaj postawiłem na Acunię, czyli no naprawdę bardzo dobrego zawodnika, który w 27 spotkaniach zaliczył jedną asystę i strzelił 3 bramki. Więc to jest naprawdę dobry wynik jak na bocznego obrońcę, to znaczy on jest bardziej przystosowany, tak ja bym go osobiście widział w środku pola, to jest naprawdę środkowy pomocnik bardzo dobry, z tym, że w Sewilli, no wiadomo, środek pola jest dosyć mocny, tam przydałoby się lewy obrońca, w związku z czym on gra właśnie na lewym wahadle, ale generalnie bardzo dobry sezon, bardzo dobre średnie oceny meczowe, bo tam bodajże 7-11, czy tam nawet troszeczkę się teraz może zmniejszyło, bo nie mam pojęcia, ale no powyżej 7 miał te oceny jeszcze niedawno, w związku z czym to jest naprawdę bardzo, bardzo dobry wynik, jak jest powyżej 7, właściwie powyżej 6,5 to już jest naprawdę taki wynik, to czołówka. No ale cóż, Acuña jak najbardziej może się tutaj znaleźć. Kolejnym wyborem jest kolejny zawodnik z Realu Madryt, jest to Eder Militao, który miał fajnego totsa w FIFA 19, dalej długo, długo nic. No i w FIFA 22 dołącza do tego grona, naprawdę bardzo dobry sezon.
Zaliczył, co prawda żadnej karty w informie nie dostał, ale naprawdę, czekaj, tylko znajdę go w swojej zapisce, 31 spotkaniach, więc na 34 spotkania rozegrał 31 meczy. Strzelił gola i zaliczył 3 asysty, co jest naprawdę bardzo dobrym wynikiem jak na środkowego obrońcę. Do tego to, jak jest on szybki, tak naprawdę, no powoli można powiedzieć, że zastępuje Sergio Ramosa tak naprawdę. Więc Sergio Ramos to jest taka persona, którą ciężko byłoby zastąpić, wiadomo, no ciężko mi jest powiedzieć, czy to będzie następny Sergio Ramos, najprawdopodobniej nie, ale no to jest naprawdę bardzo fajny obrońca, który jak najbardziej i do tego jego karta Team of the Season w FIFA będzie naprawdę przekozacka, no i pewnie też bardzo droga. Kolejnym zawodnikiem ja się zastanawiałem pomiędzy Dawidem Alabą, Diego Carlosem oraz Araujo. I ostatecznie to Urugwajczyk trafił do mojej jedenastki. No, co mogę powiedzieć? Bardzo dobry sezon w Barcelonie. Strzelił 4 bramki w 27 spotkaniach, co jak na środkowego obrońcę jest naprawdę bardzo dobrym wynikiem, nie mam co ukrywać. No ale oprócz tego naprawdę to jest bardzo dobry sezon. Przede wszystkim to, jak on się rozwinął w tej Barcelonie, jak to wygląda z nim w środku obrony, to naprawdę jest niesamowite i jak najbardziej może się tutaj znaleźć. I dalej na prawej obronie, no miałem troszeczkę problem, ponieważ mamy tutaj tylko jednego prawego obrońcę i według mnie to jest no, mój faworyt, ponieważ on również może nie rozegrał jakiejś super dużej ilości spotkań, ponieważ Jesus Navas w tym sezonie tylko 21 spotkań i 3 asysty, ale biorąc pod uwagę fakt, że to jest jedyny środkowy, jedyny prawy obrońca, do tego no, oceny meczowe powyżej 7, w związku z czym no, jak najbardziej może się tutaj znaleźć. I do tego będzie to również bardzo ciekawa ta karta w FIFA, tylko no ciężko mi jest powiedzieć, czy będzie aż taka ciekawa, bo wiadomo, jego siła i tak najprawdopodobniej nie zostanie zbyt dużo wyboostowana. Ale może się mylę. Przechodzimy teraz wielkimi krokami do linii pomocy i właśnie w pomocy miałem największy chyba problem, ponieważ no, o ile co nie miałem wątpliwości co do Carlosa Solera, ponieważ on strzelił aż 11 bramek ze środka pola, do tego dołożył 5 asyst, tak 11, a nie, sorry, zaliczył 11 asyst, strzelił 5 goli, więc mi się troszeczkę pomieszało. Nie, dobrze, dobrze, w tych zapiskach już się pogubiłem. Strzelił 11 goli, zaliczył 5 asyst, to jest nieważne, co teraz powiedziałem, w każdym bądź razie 11 goli, 5 asyst w 28 spotkaniach. Do tego właśnie, tak jak mówiłem, większość tych zawodników tutaj ma ocenę meczową powyżej 7, ale nie wiem, jak to wygląda, ponieważ te oceny meczowe były brane z przed kilku tygodni, w związku z czym no nie wiem, jak to wygląda teraz, ale tak, jeżeli na jakimś etapie pod koniec sezonu jakiś zawodnik ma ocenę meczową powyżej 7, średnią ocenę meczową powyżej 7, to jest naprawdę bardzo dobry wynik. A Carlos Soler jak najbardziej bardzo dobry sezon, właśnie sporo bramek ze środka pola, do tego parę asyst i według mnie to może być naprawdę bardzo fajny zawodnik, który w drużynie Team of the Season powinien się znaleźć. Kolejnym zawodnikiem jest Kefir i to może troszeczkę jest subiektywny wybór, ponieważ wiem, że to nie jest zawodnik taki, który się aż tak mocno, mocno zasłużył, ale no tutaj chciałem jeszcze wybrać Pedriego, z tym, że Pedri większość tego sezonu był kontuzjowany i niestety no, rozegrał bodajże tam niecałe 20 spotkań, na 12 chyba spotkań rozegrał na 34 możliwe, w związku z czym on w tej drużynie sezonu raczej się nie znajdzie, do tego miał naprawdę niesamowitą kartę TOTS. Frenkie de Jong również solidny sezon, ale nie na aż tyle, to zresztą to jest troszeczkę inny profil gracza.
aniżeli Kefir. No i tak naprawdę tutaj Juanimi z bardziej z ofensywnych, Merino, Canales. Ja postawiłem na Fekira, ponieważ to będzie niesamowita karta w FIFA. Do tego no, może być naprawdę bardzo fajny to wybór, ponieważ no, w tym sezonie zaliczył 6 goli i do tego dołożył 7 asyst w 30 spotkaniach. To jest naprawdę spoko wynikiem, patrząc na to, że on no, od kilku sezonów naprawdę w tym Betisie gra i to gra bardzo dobrze. W związku z czym jak najbardziej może się on tutaj znaleźć. Z tym, że pytanie, czy to nie będzie znów takie hejtowanie mnie troszeczkę, ponieważ no nie ma co ukrywać, że Kefir to nie jest jakiś super mega wybitny, to znaczy to wiadomo, on jest bardzo dobrym zawodnikiem, ale nie jest na tyle dobry. Nie wiem, pytanie, czy nie jest na tyle dobry, żeby znaleźć się w drugiej drużynie sezonu. To jest takie pytanie na dzisiejszy wieczór. I ostatnim zawodnikiem zastanawiałem się pomiędzy Casemiro oraz Tonim Kroosem. Ja ostatecznie postanowiłem na Niemca, ze względu na to, jak on gra, ponieważ Casemiro to jest Casemiro, on również bardzo dobry sezon zaliczył, ale według mnie Toni Kroos to jest Toni Kroos i on naprawdę ten niesamowite rzuty wolne, rzuty rożne, on to jak ma finezję w tej nodze, jaki ma pas po prostu, to jest coś niesamowitego. Ja go tutaj umieściłem, co prawda liczb nie ma zbyt dobrych, ponieważ w tym sezonie w 24 spotkaniach tylko zaliczył gola i 3 asysty. Plus do tego to nie będzie najbardziej wybitna karta w samej grze, ale no to może być naprawdę ciekawy wybór, jeżeli chodzi o Toniego Kroosa, ponieważ według mnie no się zasłużył chłopak, to znaczy mężczyzna się zasłużył, bo jest dużo starszy ode mnie. Ale w każdym razie naprawdę ja chciałbym go zobaczyć w tej drużynie sezonu. I przechodzimy do ataku. I to co do ataku miałem troszeczkę wątpliwości co do jednego zawodnika, bo co do dwóch nie miałem absolutnie żadnej. Na lewym skrzydle oczywiście Vinicius Junior, co prawda nie ma aż tak dobrej tej końcówki sezonu, jak miał właśnie ten początek, bo w tym początku to jak on zaczął strzelać, asystować, to jest naprawdę coś niesamowitego. To był taki typowy wcześniej jeździec bez głowy, a teraz on gra nie tylko z głową, ale no samą głową może nie gra, bo on aż tak dużo goli z główki nie strzela. A naprawdę to, co on robi na boisku, jest naprawdę bardzo, bardzo fajne, przyjemne dla oka. Plus do tego naprawdę solidny sezon w Lidze Mistrzów. No i tak naprawdę czekajcie, no tak, jest 14 goli, 12 asyst w 32 spotkaniach. To jest naprawdę spoko wynikiem, naprawdę bardzo, bardzo dobrym wynikiem i według mnie jak najbardziej może się on tutaj znaleźć, ponieważ no to on zdecydowanie zasługuje chyba najbardziej ze skrzydłowych, których mamy tutaj, ze skrzydłowych mamy jeszcze Guedesa, Oyarzabala i to wszystko, jeżeli chodzi o skrzydłowych. Dalej mamy napastników, ewentualnie takich rozgrywających napastników. No i cóż, jeżeli chodzi o kolejnego zawodnika, ja tutaj postanowiłem na De Tomasa. Raul De Tomas to jest zawodnik, który zdecydowanie nie będzie grywalny i według mnie no to jest oczywiste, że nie będzie grywalny, ponieważ jego karta w FIFA po prostu wygląda dosyć przeciętnie. Ale biorąc pod uwagę fakt, że jest wicekrólem strzelców ex aequo z Iago Aspasem, ja właśnie tutaj chciałem też również Iago Aspasa umieścić, ale no De Tomas jednak troszeczkę wygrał, bo tak naprawdę ten bój o to, żeby znaleźć się w tej 11 rozgrywa się na napadzie pomiędzy Raulem De Tomasem i Iago Aspasem. Ale podobno, no fajne nazwisko mają ci Hiszpanii, nie?
No i cóż, Raul de Tomas w tym sezonie 31 meczy, 15 goli i 3 asysty. No właśnie, tak jak mówię, on jest wicekrólem strzelców ex aequo z Iago Aspasem, a królem strzelców i królem asyst jest Karim Benzema. Karim the Dream. No i cóż mogę powiedzieć na jego temat, no. Aktualnie chyba najlepsza dziewiątka na świecie, co prawda to jest troszeczkę inny profil gracza niż Lewandowski, wiem, z przykrością to mówię, ale Benzema naprawdę ten sezon ma troszeczkę lepszy niż Lewy. Nie ma co ukrywać, przede wszystkim w Lidze Mistrzów to co on wyczynia, ale my się skupiamy tutaj wyłącznie na Lidze Santander, ponieważ za to są przyznawane te karty i on w 30 spotkaniach strzelił 26 bramek i dołożył 11 asyst, więc on w każdym spotkaniu ma jakiś udział przy bramce, co jest naprawdę niesamowite. No i według mnie jak najbardziej Karim the Dream może się tutaj znaleźć i to jest chyba największy, to jest pierwszy zawodnik za liga, który będzie wybierany do tej drużyny sezonu. Także tak się prezentuje moja jedenastka, mam nadzieję, że Wam się spodoba, że nie będę hejtowany za bardzo. No i cóż, ja zgłaszam swój werdykt, aha, tylko to, zgłaszam swój werdykt, no i cóż, na dzisiaj to było tyle. Do zobaczenia wkrótce i standardowo oczywiście strzałeczka. Trzymajcie się!